Zapraszam na briefing wideo Domu Maklerskiego TMS Brokers w czwartek 16 czerwca. Nazywam się Bartosz Sawicki, jestem kierownikiem Departamentu Analiz. Dziś prawdziwy wysyp publikacji makroekonomicznych oraz decyzji banków centralnych. Decyzje te w niektórych przypadkach, jak Bank Japonii, powodują gigantyczne zamieszanie na rynku. Decyzje innych, tak jak w przypadku na przykład Banku Anglii czy też szwajcarskiego Banku Centralnego, obejdą się prawdopodobnie bez większego echa. Warto zwrócić uwagę również na porcję danych makroekonomicznych, przede wszystkim inflację z USA oraz liczbę nowo zarejestrowanych bezrobotnych. Nie dalej jak wczoraj Janet Yellen powtarzała, że należy bacznie obserwować właściwie wszystko, bo otoczenie zewnętrzne, bo rynek pracy, bo konsumpcję, bo również tendencje cenowe. W każdym razie nie zmienia to faktu, że w tej chwili ważniejszy jest Brexit niż perspektywy polityki pieniężnej Fed, ale wszystkie pozytywne dla dolara wydarzenia, które potencjalnie mogą przez najbliższe dni mieć miejsce, zostaną zdyskontowane przez rynek prawdopodobnie dopiero po referendum i to tylko w wypadku, jeżeli Brytyjczycy zdecydują się pozostać w Unii Europejskiej. Poza serią danych z USA, także publikacje z rynku pracy Polski. Oczekiwana jest zarówno przez nasze prognozy, jak i konsensus rynkowy kontynuacja poprawy kondycji rynku pracy, który znajduje się w wyśmienitej formie i który powinien zwiastować, że z czasem inflacja będzie powracać na zdecydowanie wyższe pułapy, na pułapy bliższe celowi inflacyjnemu NBP. Jeśli chodzi o notowania, to wczorajsza decyzja Fed nie miała wielkiego wpływu na rynek. Eurodolar pozostał pod 1,13 i dopóki jest poniżej 1,1320, dopóty powinien obowiązywać scenariusz zakładający spadki. Natomiast widzimy bardzo dobrze na tym wykresie, że wybicie tych lokalnych szczycików w okolicach 1,1320 tak naprawdę otwiera drogę do ponownego wyjścia w kierunku 1,1420, 1,1450. Uważamy jednak, że taki scenariusz przed Brexitem jest stosunkowo mało prawdopodobny. Wynika to m.in. z faktu, że bardzo, bardzo niskie są dochodowości europejskich obligacji skarbowych w przypadku obligacji niemieckich, natomiast Rozszerza się spread rentowności pomiędzy państwami peryferyjnymi a Niemcami, no i to jest sytuacja, która zawsze szkodzi wspólnej walucie. Była mowa już bardzo krótko o Banku Japonii. Bank Japonii nie chciał zdecydować się dziś na kolejną porcję luzowania polityki. Utrzymał stopy, utrzymał cel dla bazy monetarnej na niezmienionym pułapie. Wywołało to kolejne rozczarowanie na przestrzeni ostatnich miesięcy i spadek kursu z okolic 106 jeszcze wczoraj po Fedzie do 103,75 obecnie. No i mamy tutaj bardzo silny ruch. Przed Państwem wykres tygodniowy, który pokazuje, jak nisko na tle ostatnich miesięcy znajduje się USD JPY. Uważamy, że jest to para, która absolutnie ma potencjał do tego, żeby wzrastać po referendum za sprawą wyższych rentowności amerykańskich obligacji, które teraz są ściągnięte przez wysoką awersję do ryzyka na bardzo niskie pułapy, poprzez kanał również poprawy generalnie nastrojów, no i wzrostu prawdopodobieństwa szybkich podwyżek stóp procentowych, no bo w tej chwili wycena rynkowa nie daje nadziei na nawet jedną podwyżkę, natomiast naszym zdaniem dojdzie do podwyżki we wrześniu. Większe jest również prawdopodobieństwo niż obecnie wskazuje na to rynek OIS czy rynek Fed Funds Futures na to, że będzie podniesiony koszt pieniądza w lipcu. No ten scenariusz wspiera oczywiście nasze prognozy zakładające, że dolar będzie stosunkowo silną walutą w kolejnych miesiącach. No i na koniec EuroPLN. EuroPLN bardzo wrażliwy na awersję do ryzyka związaną z możliwością wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Jesteśmy powyżej 4,44 w okolicach linii łączącej ostatnie szczyty. To nie jest jakaś bardzo mocna linia, wielokrotnie respektowana i tak dalej. Natomiast wyjście ponad 4,45 pozwoliłoby pewnie skierować się w okolice 4,50, ale uważamy, że osłabienie złotego przy założeniu, że Wielka Brytania pozostaje w Unii Europejskiej, jest tylko chwilowe i tak jak złoty teraz bardzo dynamicznie traci na wartości, tak w ostatnim tygodniu czerwca będzie odzyskiwał siłę przede wszystkim do franka, ale także do wspólnej waluty. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do lektury serwisu TMS Nonstop, gdzie na bieżąco komentujemy sytuację rynkową, a dziś naprawdę jest co komentować, bo przed nami szereg bardzo ważnych wydarzeń, bardzo ważnych decyzji banków centralnych, jak również na pewno kolejne porcje informacji przed brytyjskim referendum, które już w przyszły czwartek. Dziękuję za uwagę i życzę samych udanych inwestycji.